Witam wszystkich, nazywam się Liskowic, oglądacie kanał LiskowicStudios. Jest to kanał poświęcony grom figurkowym, fabularnym, tym bardziej znanym, mniej znanym, ale przede wszystkim takim, które zasługują na szersze poznanie. I dzisiaj chciałem Wam pokazać bardzo ciekawy tytuł, który tutaj jest w paczce, zaraz sobie zobaczycie jaki. Tutaj zajmiemy się Deadzone'em, drugą edycją tego systemu. Cóż, co mogę powiedzieć o drugiej edycji Dead Zone'a na początku? Trochę dziwi mnie dobór frakcji starterowych, ponieważ w poprzedniej, pierwszej edycji mieliśmy Enforcerów i, i Plagę. No, Enforcerzy to są tacy super żołnierze, nastawieni bardziej na strzelanie. Plaga to taka armia idąca w bój. Tutaj dali Forge Fathers, czyli kosmiczne krasnoludy. Też frakcja nastawiona na dobry sprzęt i strzelanie, i Enforcerów jakoś za bardzo się nie różnią. Myślę, że powinni zostać przy Pladze versus Enforcerzy, ale zobaczymy, co tam jest dalej. Otwieram sobie pudełko. Och, trudno się otwiera to pudło. Albo ja już jestem jakiś stary zdzieciały. Ach, wyłaź. Zawartością pudełka mamy świetne tereny. Przeszkadzajki. Na razie je sobie odstawimy, tak wam pokazujemy. Nie na razie. To jest gra z dwa tysiące szesnastego roku, więc ona, powiedzmy sobie, już na pewno wiele unboxingów miała. Ale ten jest mój. Tutaj mamy wypraski enforcerów. Przynajmniej ja tak uważam, że to są enforcerzy. Patrząc, tak, to są enforcerzy. Niektórzy psioczą na figurki Mantika, że trudno się je składa i w ogóle, że plastik niejakiej jakości, ale ja wam powiem, że ja nie rozumiem tych ludzi. I mi figurki Mantika zawsze bardzo się podobały. Forge Fathers. Można po- poznać po hełmach krasnoludzkich. Masa terenów do ustawienia na planszy. To jakieś chyba przeszkadzajki, jakieś elementy otoczenia, może coś na podstawkę, nie wiem, jeszcze się zobaczy. Albo jakieś łączenia, tak?
Może teren.
Mogą być jakieś złączki, żeby tereny łączyć wedle uznania. Plastikowe. Takie specyficzne. Jedna taka duża, podejrzewam, że na dowódcę, chyba enforcerów, enfor, dowódcę enforcerów jest większa, ona jest taka, nie wiem jak się to tam fachowo nazywa, to jest takie drewienko, jakaś mocno...
H D F, twardszy karton, tak jakby.
O, właśnie taki najtwardszy karton, ale ja to zastąpię plastikową podstawką o tych samych wymiarach. Mamy również kostki K osiem, ponieważ ta gra opiera y, na mechanice opartej na K osiem, na rzutach tymi kostkami, tak więc mam taki zestaw. Ja K osiem mam dużo, bo gram w R P G, ale kolejne też się przydadzą, ale przede wszystkim mamy też i takie kostki. To są kostki, no powiedzmy sobie, rozkazów. Tam rzuca się tymi kostkami i one pozwalają nam dać do wykorzystania w naszej turze konkretne efekty. Czy możemy na przykład, o tutaj widzimy, aktywować jeszcze jeden model, mamy jedną akcję dodatkową ataku, dodatkowe strzelanie oraz tak zwany splat, czyli uruchomienie, z tego co pamiętam, akcji specjalnej naszej armii. No. Podręcznik do gry, rulebook, w twardej oprawie, ślicznie ilustrowany. Naprawdę fajnie się to w łapkach trzyma, ale też nie każdy wie. W momencie, kiedy wyszedł dodatek Escalation, on w pewnym momencie był dodawany do starterów za darmo. Czyli startery przed tym dodatkiem tego dodatku nie zawierały, a później wydawca stwierdził, że dodatkowo będziemy jeszcze dorzucać to do startera, więc dlatego lubię Mantica jako wydawcę.
Plusik dla wydawcy.
No i oczywiście mata do tej gry. I powiem wam szczerze, ja byłem przekonany, że mata, jak ją tam tu, jak ją tak reklamowali, że to jest papierowa mata, to wyobrażałem sobie takie gówienko papierowe, gdzieś to się kawą zaleje i od razu się zniszczy. Tutaj widzimy, że jest to taki, no powiedzmy sobie, tro, no, troszkę lepszej jakości papier.
Wiesz, widziałem ostatnio taki śmieszny ten e, uchwyt do kamery, żeby stabilnie można było stać i łatwiej było ją trzymać w Biedronce za grosze, no niby gorszej jakości, ale mi się wydaje, tak byłoby łatwiej.
Tak, ja ci powiem jedno. Takie profesjonalne statywy, które ja mam, <laughs> po pierwsze kosztują nieraz drożej niż cały zestaw tego pudełka.
No ja na pewno jestem droższy.
<laughs> Wracając, e, wracając teraz ad rem. W zawartości tego pudełka znajdziecie matę do gry, którą uważałem, że jest troszkę, według opisu myślałem, że będzie gorsza, ale jest naprawdę spoko. Dwa podręczniki. Jeden właśnie z głównymi zasadami oraz drugi dodatek. Znaczniki, żetony wszelkiego rodzaju, oczywiście podstawki.
Oczywiście wszystkie dwustronne.
No, kostki, zestaw kostek. K ósemki to K ósemki, ale te są fajne. Zestaw terenów, które można wykorzystywać w zupełnie innych produkcjach, jak wam na przykład gra Mantica nie przypadnie do gustu, w co wątpię, <laughs> bo on jest naprawdę spoko. I wypraski z modelami. No kota niestety nie dołączamy do pudełka,
Wziąłbym takiego.
<laughs> ale kot pudełka lubi. Już się kręci, widzicie, <laughs> przy pudełkach. Cztery razy odganiałem. Dostaniesz, kocie. Tak więc to by było na tyle. Życzę wam miłego dnia i wesołych świąt. I szczęśliwego